Witajcie moi drodzy, Bartek Piekaruś. Kolejny raz zapraszam do Łopienki. W dniu dzisiejszym z nami jest niezwykły gość, pan Zbyszek Kaszuba. W zasadzie nie gość, a gospodarz tego miejsca, miejsca związany z nim od ponad trzydziestu lat. Za chwileczkę opowie nam o pracach prowadzonych w samej Łopience. Przy okazji wyjaśni się, dlaczego na nagraniu jestem w takim, a nie innym stroju.
Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Kaszuba i jestem opiekunem e, cerkwi w Łopience. Z ramienia Towarzystwa Karpackiego prowadziliśmy przez wiele lat odbudowę tej cerkwi, a obecnie powstał taki pomysł, żeby stworzyć ścieżkę historyczną po nieistniejącej już wsi Łopienka. W związku z tym rozpoczęliśmy trzy lata temu prace archeologiczne, które polegają na odkrywaniu pozostałości dawnej wsi. Są to podmurówki, piwniczki, studnie, to wszystko, co z materialnego dziedzictwa tego terenu udaje się jeszcze odzyskać. Za chwilę pokażemy Państwu, jak to wszystko wygląda w realiach. Znajdujemy się przy zabudowaniu rodziny Maliniaków. Z tego, co tutaj było prowadzone z prac archeologicznych, podczas których wykopaliśmy bardzo dużo artefaktów żelaznych, wskazuje to na to, że była to bardzo zamożna rodzina, ponieważ żelazo było bardzo cenionym materiałem i nie, mało który gospodarz był w stanie pozwolić sobie na wiele narzędzi żelaznych. Tutaj znajdowaliśmy obręcze, kilofy, motyki, siekiery, łopaty, plus wiele różnych jeszcze innych artefaktów. Tak to mniej więcej wygląda, proszę Państwa. To są już lekko zrekonstruowane mury podmurówki domu, a tak to mniej więcej wyglądało na początku. Czyli najpierw było trzeba wszystko odkrzaczyć, znaleźć, gdzie się znajdują mury, kamienie poskładać, znaleźć obrys murów i dopiero potem y, można dojść do takiego stanu, jak tutaj widzimy. Mamy nadzieję, że uda nam się odsłonić jeszcze parę innych fundamentów. W planie jest karczma, młyn, dwór, plebania, ale jak to wszystko wyjdzie, to się okaże w trakcie. Zapraszamy w każdym razie serdecznie do Łopienki i do pomocy przy pracach. Wolontariusze są bardzo wskazani.